Feminizm. Zanim zaczniemy, pomyślmy przez chwilę o nazwie. Rasizm to jest pogląd, według którego najważniejsza jest rasa. Leninizm to jest pogląd, według którego najważniejszy jest Lenin. Patriotyzm to pogląd, według którego najważniejsza jest ojczyzna, bo patria to ojczyzna. Więc dlaczego do jasnej cholery feminizm miałby być poglądem, według którego najważniejsza jest równość? Nie. Według feminizmu najważniejsze są prawa kobiet. Feminizm przeszedł w ostatnim wieku całkiem sporą transformację. Mniej więcej do lat 60. mamy do czynienia z feminizmem pierwszej fali walczącym o równouprawnienia w prawodawstwie, czynne i bierne prawo wyborcze, dostęp do wojska, brak dominacji mężczyzny w związku. W sumie udało się im dojść wszystkich ich postulatów. Tak więc powstał feminizm drugiej fali, który zajmuje się aborcją, masturbacją, walką z kościołem oraz nie wiedzieć czemu homoseksualizmem. Nieważne jakiej ktoś jest płci, jeżeli ktoś wobec nas zachowuje się jak dupek, to istnieje duża szansa, że faktycznie jest dupkiem. Płeć w tym wypadku akurat nie ma żadnego znaczenia. Nikt z nas nie powinien zadawać się z dupkami. Feministki w swoich manifestacjach często występują bez koszulek i z napisami na piersiach. To raczej kiepski sposób do przekonania kogokolwiek do czegokolwiek. Przekonałem was do czegoś? Co jeżeli Gandhi zadecydowałby się na taką formę protestu zamiast biernego oporu? Albo na przykład uczestnicy Powstania Styczniowego. Chociaż wtedy prawdopodobnie Rosjanie wynaleźliby bombę atomową 80 lat przed Amerykanami.